W sytuacjach nadzwyczajnych trzeba mówić, wypowiadać proste prawdy. I chcę wypowiedzieć trzy proste prawdy. Po pierwsze, nigdy nie zapomniemy o ofiarach smoleńskich. Nie wolno nam zapomnieć. Nigdy tego nie uczynimy. Ludzie wychowani w kulturze polskiej, w kulturze chrześcijańskiej pamiętają o tych, którzy zginęli. Ale my mamy obowiązek znacznie silniejszy. Zginął prezydent Rzeczypospolitej. Zginęli ludzie, którzy dobrze służyli Polsce. I nasza pamięć ma moc wychowawczą. Dolnoślązacy, którzy zginęli, pani Janina Natusiewicz, Ola Natali, Władek Stasiak, dali wspaniały przykład umiłowania wolności i pracy publicznej. Po drugie, tak jak powiedzieli moi szanowni przedmówcy, będziemy dochodzić prawdy. Ludzie, którzy żyją wyprostowani, mówiąc językiem Zbigniewa Herberta, nigdy nie paktują z kłamstwem i nigdy nie będziemy paktować z kłamstwem. Wiemy też dobrze, że póki rządzi Donald Tusk i jego współpracownicy, póty drzwi przed prawdą są zamknięte. Dlatego musimy głęboko zmienić polskie życie publiczne. Musimy dać Polsce prawdziwego gospodarza, który będzie chronił dobro wspólne. I musimy wypowiedzieć pragnienie głębokiej odnowy polskiego życia publicznego. To jest ta prawda trzecia. Mamy prawo upominać się o Rzeczypospolitą, która będzie strzegła dobra wspólnego. Będzie sprawiedliwa dla każdego. Nie będzie ulegała silnym i bogatym. Będzie dawała pracę w Polsce. Będzie czciła bohaterów z Armii Krajowej i z podziemia antykomunistycznego i będzie potępiała ich oprawców. Chodzi zatem nie tylko o to, by ustalić, dojść do prawdy o Smoleńsku, ale o to, by przeobrazić życie publiczne w Polsce, bo wtedy o tę prawdę łatwiej się upomniemy. Dziś pada deszcz. Jesteśmy smutni. Ale przyjdzie słońce. Przyjdzie Rzeczpospolita naszych marzeń, szanująca prawdę, sprawiedliwość i ludzką godność. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo mówcom. W trakcie przemówień powstał tutaj krzyż przy zniczy. Pewnie Państwo wszyscy pamiętają, że właśnie w tym miejscu, bezpośrednio po katastrofie w dwa tysiące dziesiątym roku mieszkańcy Wrocławia układali znicze. Właśnie przy tych masztach flagowych. Dlatego co roku kończymy swój przemarsz właśnie w tym miejscu. Niewątpliwie spotkamy się w przyszłym roku. Już dzisiaj możemy to obiecać. A teraz chciałbym, żebyśmy poświęcili chwilę tym ludziom, którzy na portretach są z nami. Tym, dzięki którym, dzięki ofiarze życia, których spotykamy się tutaj. Chciałbym poprosić kolegów o przeprowadzenie apelu pamięci.